Cześć, z tej strony Dritter. Dzisiaj widzimy się na panelu do wyboru serwerów i mam dzisiaj plan, żeby zdobyć rangę youtuber na jednym z tych pięciu serwerów. Oczywiście IP, jak nie zapomnę, będzie na dole w opisie, a ja wchodzę do pierwszego serwera. Jak możecie zauważyć, to jest drugi, najlepszy serwer, ma najwięcej miejsc. No go obstawiam. Mamy drugi i tu są, gdzie jest mało miejsc, więc będzie chyba łatwo dostać jakąś rangę youtuber. Choć no, jak to nagrywam, jeszcze nie mam 200 subów, ale może mam jakieś zaniżone te. To będzie bardzo ciekawy film, więc ja wbijam na serwer, wy zostawiacie łapkę w górę i lecimy. Pojawiłem się na serwerze oczywiście z jakimś dziwnym skinem, bo nie umiem swoim grać, znaczy no żartuję. Zróbmy konto. Napiszmy, nie wiem, MINECRAFT, bo i tak już więcej nigdy na to nie wejdę. Minecraft, Minecraft. Jestem na serwerze jakimś i pomoc, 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 pomoc i mam, najpierw piszę pomoc. O, może tu będzie coś z youtuberem. Portfel, dobra. Ile jest osób na serwerze? Aż dwie, nie licząc mnie. Więc spytam się. Czy jest tu ranga czy ty? Pytałem się i w ogóle czy mi poczekam, jak mi odpowiedzą. Albo mi odpowiedzą, bo na pewno są zwykli gracze. Nie, to jest super admin. Jest admin na serwerze. Tutaj mamy jakiś... Nie wiem, o co chodzi w ogóle w tym serwerze. Zgaduję, że to będzie jakiś survival. Bo to jest najłatwiejsze dla ludzi do zrobienia. W ogóle trochę nowy tekstur pack. Ale to mniejsza z tym. GUI jest najbardziej nowe. Mamy jakieś bryłki. Ale czy mi odpowiedzą? Halo? Odpowiedzą czy nie? Bo nie będę tutaj wydostania się ze spawna. Zachęcam do użycia komendy RTP. Okej, niech będzie RTP. Rozgrzewanie teleportu. Teleportacja nastąpi za 5 sekund. Też się nie ruszaj podczas teleportu. Wiesz, ile przywoływanie czaru teleportacji zajmuje? Dzisiejsza, co jest? Aha, fajnie. No to super serwer. Ruszyłem tylko myszką. Fajnie można ruszać myszką. Ale ja się spytam jeszcze raz. Ale nie mogę napisać. Super. O, spytam się ostatni raz i idę na inny serwer. Serwer nawet ładnie to wygląda. IP będziecie mieć w opisie, jak nie zapomnę, jak mówiłem. Ale czy mogę to otworzyć?
Ach, pokój do grania na nerwach. Nie umiem grać. Tutaj mam chyba proste T, ale tu jak widzę nic nie ma ciekawego. A czy uda mi się przejść? Udało mi się przejść. Ale chyba tutaj nie ma rangi youtubera, albo nikt mi nie odpisuje. Więc ja jako żółwik przechodzę do następnego serwerka. Jestem na następnym serwerku i piszę register, hasło i hasło. Nie wiem pisać. O, Minecraft. Najlepsze hasło, bo najłatwiej zapamiętać. I widzę, że tu coś się święci. Co to za serwer? Mówiłem tu działki. Dobrze, to nas nie interesuje. Interesuje nas tylko ranga. Co za serwer? Jupiter. Więc to magii możesz spędzić czas z przyjaciółmi. Dobrze. Teraz pytanie. Czy jest tu dostępna ranga Y, O, U, T, U, B, R, A, youtubera? Dobra, pytam się. Mam jakieś złoto? Jest. O! A od ilu subów? Czy uda nam się bić rangę youtubera? Zresztą tu jest moderator, jest, siedzi ciągle. Pro podmoderator. Witaj, no, super, po co mnie witasz? Wiem, że jestem na jakimś serwerze. Tutaj chyba zgaduję, że jest wyjście. Tutaj budowniczy, tutaj portal na spawn. Tutaj przejdziemy przez ten portal, czekając na odpowiedź. Jeszcze raz się pytam. Suby nie mają znaczenia, wystarczy regularność rzucenia filmików. A okej. Mam prawie 200. Zaliczam się. Będzie odcinek z niego. Dostanę rangę Jupiter. Uwaga, czy to będzie moja pierwsza ranga na jakimkolwiek serwerze? Nigdy nie kupowałem rangi. Przecież można sobie dostać Jupitera, to jest o wiele lepsze. Uwaga, czy mi odpisze? Kośnik MSG, zrobię MSG, tylko nie wiem, jak on się nazywał. Pod ten, ale...
Łap. Jak widzę spam, muszę tak. Łap. Chyba tak. Dobra. Mój kanał na YT to Dritter. Chyba dobrze, tak, napisałem do niego. Okej. A, zapraszam na Discorda. Mam bić na Discorda, serio? Mi się nie chce bić na Discorda. Zapraszam na Discorda. To tam wszystko będzie. To mogę wbić na jego Discorda, ale nie chcę, nie wiem, czy Discorda chcę pokazywać na filmiku. Więc napiszę, dobra, wpadnę później. Później. Dobra, ja wychodzę z serwera i idziemy na kolejny serwer. Od razu, już nie będzie nawet tu cięcia. Honey MC. Tu jest większy serwer. Ciekawe jaka, czy tu jest ranga youtuber. Witaj Dritter. A, muszę jakoś kaphada napisać. C, A, P, T, A, 8, V, 0, E, 5. Pięknie. Jeszcze muszę register. Coś z tym serwerami. Minecraft. Minecraft. Dobra. Email, proszę dodać do swojego konta adres email, na twoje konto zapomnieć hasła. Dobra, nieważne jest hasło, nic tu na razie nawet nie mam. W ogóle trzcina jest taka 4, 3D i sobie, no 4, 4. Dobra, mniejsza z tym. Więc tak. Czy na tym serwie jest ranga ty? Jak tak, to jakie są wymagania. Pięknie. Piszesz się? Mogę napisać, super. Wybierz on, survival. Wejdźmy na survival. Nie wiem, dlaczego nie mogę pisać. Abyście Czy ja naprawdę muszę ciągle pisywać? To? A, tu jest jakiś... Dobra. KC 0 M M, to jest chyba 2M. Dobra. Jeszcze muszę register.
Dobra, to przejdziemy do przedostatniego serwera. 3 osoby na 25. Parkour, to pójdziemy sobie na parkour. <laughs> Lubię parkour, znaczy tak dobrze nie umiem. Czy tu muszę się logować? Nie. Nie muszę się logować. I dostaję jakiś nawet item na początek. Czy jest tu ranga? Dobra, tutaj mamy coś. Administracja. Ale się patrzą na mnie, a jestem jakimś żółwiem tylko. Game Chest, Epic Chest, Victorious Chest. Fajny serwer, Nether, Warp. Tylko pytanie, bo ja bym wkrótce, ja bym chciał... A, jesteśmy w trakcie dodawania rank. Okej. Dobrze, no to poczekam. Bo napisano tak, żeby było miło, więc wychodzimy z serwera i idziemy na ostatni, gdzie są 4 osoby na 15. Jakieś pierożki. Box. Dobra, dostanę jakiś item na początku. Regi, Minecraft. Minecraft znowu, dobra. Usunięte itemy, dobra. Tutaj mamy człowieka. I dobra, pytamy się. Czy na tym serwie jest negaty? O, tutaj mamy jakąś... O, ma Protection 4. Jakiś Nexe przyszedł. Jest reset endu. Nie wiem. Mocniej. Nie wiem, bo jest. O? O co chodzi? Dam łopatę. Może się wymieni coś za mnie. Typie, wymień się, daj mi jakiś hełm diaksowy. Można tu latać. Dobra, jak widzę, że... Dobra, wychodzimy z serwerka. Jak widzę, że większość osób nawet nie wie, czy jest ranga. Tu przynajmniej przy dwóch serwerach było. Dwóch nie ma, a jeden... Jest duża szansa, żebym miał. Jeśli chcecie, żebym tam zdobył tą rangę youtubera, no to piszcie w komentarzach, a to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba. Mogę nagrać drugą część, więc to na razie i tyle. Cześć!